Dzień dobry ponownie. Tym razem przedstawię Wam kolejny kosz, który jest nowością na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Kosz M K Quattro, model M R. Co nowego w tym koszu? To jest bliźniaczy model do modelu M R pięćdziesiąt osiem, ale ma kilka bardzo, bardzo wyjątkowych cech. To, co widzieliśmy na początku, czyli te, może pokażmy jeszcze raz, te piękne siedzisko, nie wiem, czy oddaje to kamera. Oczywiście żelowe, wyprofilowane jak wszystkie inne, bardzo wygodne, w niebieskim, takim może lazurowym odcieniu, imitujące ewidentnie rybią łuskę powłoka. Także to jest przepiękny kolor, tak? Całość malowana na niebiesko, aluminium. No i co? Szeroki podnóżek, pięćdziesiąt cztery centymetry, sześć panelów antypoślizgowych w ten sposób rozmieszczonych, żeby tam stopy nam właśnie zawsze na dwa panele się łapały. Jest stabilnie. Dwie kasety frontowe. One są, pokażę, na magnes, czyli jak je wpychamy do końca, to one same nie wypadną. Gniazdo na stopa, kaseta na drobne akcesoria. Tu jest troszkę przestrzeni, tu także troszkę się tego zmieści. Mamy jeszcze przy tym koszu, pokażę przy okazji, bo to są bardzo fajne paski M K Quattro, grube, szerokie, dzięki temu nie wbija nam się to w ramię. Haftowane logo Made in Italy, pełna e, regulacja długości. Można go również odpiąć, tak? Także to nie jest o, żaden problem, tak? Zostaje nam to, możemy sobie odpiąć. Jak ktoś nie chce paska nosić, czy chce go wyprać, nie ma żadnego z tym problemu. E, bok kosza, pięć poziomic, dwie frontowe, dwie są również tutaj z jednej i z drugiej strony oraz jedna z tyłu, zaraz pokażę. E, piękna stalowa, powiedzmy kolor aluminium rama, mocna rama, piękne włoskie malowanie, cztery nogi teleskopowe, jak we wszystkich koszach M K Quattro. Śruby, nie wiem, czy będzie widać, ale spróbuję pokazać. Są bardzo duże. To nie jest tak, że śruba dotyka nogi bezpośrednio, tam jest cały zacisk, to się wkręca w zacisk i dzięki temu stabilność tych koszy jest olbrzymia. O, tak wygląda to, można sobie ładnie wkręcić, wygodnie. Uchwyty do układu transportowego. No i tył. Pokazuję tył kosza.
O, pokazuję tył kosza. Ostatnia poziomica, piąta, model M R. Cudowne malowanie, niebiesko-pomarańcz. Myślę, że to też pewna imitacja e, łuski rybiej. Patenty oczywiście, które już znamy, prawie że na pamięć. No, malowanie bardzo oryginalne, ale myślę, że też ciekawe, bo to naprawdę takie kolory, druga strona, kolory, kolory takie fajne, wędkarskie. Oczywiście do tych koszy wszystkich możemy sobie domówić kasety frontowe jeszcze, czy kasety wysuwane z boku. Są takie w ofercie naszej. Możemy sobie kasetę zwykłą czterdziestkę dołożyć, nie ma z tym żadnego problemu. Tak wygląda kosz M R. Może przy okazji pokażę taką ciekawostkę. Największa półka boczna chyba, tak mi się wydaje, jaka istnieje na rynku z parawanem od M K Quattro. Jej wymiar to siedemdziesiąt pięć długa, pięćdziesiąt pięć głęboka. Co ciekawe, ona nie potrzebuje dodatkowej nogi. Dwa potężne, podwójne ramiona, które utrzymują całą konstrukcję. Pokażę, jak to działa. Może nie będę nakładał, tylko tutaj podwójne mocowanie gwarantuje nam to, że jest stabilne. Jak w pozostałych platformach M K Quattro, szerokość regulowana, odchylamy na boki, dzięki czemu pasuje to na wszystkie chyba kosze dostępne na rynku. Parawan, co istotne, to jest przemyślane, tak? Dokręcony jest, ale już pokazuję. To tak mocno dokręcił. O. Dokręcamy go do tego. Co jest bardzo istotne, ta przestrzeń jest bardzo wysoka. Jak sięgamy ręką, w niektórych parawanach platforma, w niektórych platformach jest, mimo że dużo powierzchni, jest bardzo mało przestrzeni na dłoń. Tutaj ją sobie swobodnie e, wkładamy i wyciągamy co chcemy. Co ważne, mimo że ta platforma jest bardzo dużo, jest lekka. Ona waży tylko trzy i pół kilograma. trzy i pół kilograma. Oczywiście to spokojnie wytrzyma te ramiona kilka, kilkanaście kilo. Jeśli chcielibyśmy naprawdę na, na, nałożyć dużo towaru, wiadra z gliną i tak dalej, z ziemią, z zanętą, mamy możliwość włożenia sobie jednej czy dwóch dodatkowych nóg, które będą stabilizować. Tu jest otwór na trzydzieści milimetrów. Możemy oczywiście redukcję włożyć, będzie to pasowało na dwadzieścia pięć, jeśli mamy taką nogę. Ale generalnie yy, same mocowanie jest na trzydzieści sześć nogę.
Z redukcjami będzie pasowało również na trzydzieści i dwadzieścia pięć milimetrów. Olbrzymia platforma dla tych, którzy lubią mieć dużo, a jednocześnie platforma zajmuje mało miejsca i jest lekka. To jest bardzo ważne. Także polecam, zapoznajcie się z pełną ofertą M K Quattro na stronie łowisko kropka net. Do zobaczenia nad wodą. Cześć.